Nazywam się Julia Kornacka, mam 18 lat, mieszkam w Brdowie i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Nazywam się Maja Kruk, mam 14 lat, pochodzę ze Szczytnik i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Nazywam się Katarzyna Kubaczyk, mam 18 lat, jestem z Wolsztyna i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Dzień dobry, nazywam się Oliwia Leszko, mam 15 lat, pochodzę z Gorzowa i reprezentuję województwo lubuskie.
Cześć, nazywam się Amelia Łatka, mam 15 lat, pochodzę z Leszna i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Nazywam się Michalina Łyszyk, mam 18 lat, pochodzę z Nowego Tomyśla i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Hej, jestem Julia Łosińska, mam 18 lat, jestem z Zielonej Góry i reprezentuję województwo lubuskie.
Nazywam się Anna Łukaszyk, mam 16 lat, przyjechałam tutaj ze Słupcy i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Alicja Upicka, 15 lat, Śmigiel, województwo wielkopolskie.
Nazywam się Nikola Majchrzak, mam 17 lat, pochodzę z Dąbcza i reprezentuję województwo wielkopolskie.